Witaj, nieprzypadkowy widzu, nieprzypadkowa widzko. Musiałam sprawdzić, gdzie tu mikrofony są w tym poplątaninie kabli. I ty obserwatorze z boczuszku. Dzisiaj monologi z drogi, czyli pierdololo o niczym. W ten fantastyczny poranek lutowy przy ruchliwej drodze, gdzieś na wschodzie Polski. I tak właśnie kopytkuję sobie tymże traktem, trotuarem i przemyśliwuję sobie kwestię, co się tam dzisiaj u mnie o poranku wydarzyło. A wydarzyło się tyle, że ten mój poranek święty, tam gdzie odprawiam swoje rytuały, kawka, rozciąganko, pisanko, słuchanko, różne takie rzeczy, które mnie wzmacniają na cały dzień, zostało zakłócone i zostałam wytrącona z tak zwanej równowagi, a mówiąc po ludzku, wkurzyłam się i taka wkurzona wychodzę z tego domu, żeby sobie rozchodzić. I myślę sobie, kurde, tyle tego samorozwoju, tyle tego, wiecie, zen i tak dalej, jesteś głazem w zimnym górskim strumieniu albo zimnym głazem w górskim strumieniu, a tu jednak są rzeczy, które wyprowadzają cię z równowagi, a raczej wpływają na to, że te emocje są na tej skali z takiej, powiedziałabym, niższej półki. Generalnie wszystkie są dobre, natomiast niektóre są wyżej, drugie są niżej na tych półeczkach. I teraz po co o tym mówię? Bo tak sobie pokopytkowałam chwilę i wydaje mi się, że doszłam już tak do takiego środka tejże półki sklepowej, a za chwilę będę wchodziła jeszcze wyżej na to, co jest tym, co lubię najbardziej. I chyba trochę taka sama się zagalopowałam w tym micie balansu i równowagi. Mit balansu i równowagi, też taki fajny TEDx ostatnio o tym słuchałam, nie polega na tym, że, czy raczej balans i równowaga nie polega na tym, że nic mnie nie wyprowadza z równowagi i że zawsze jestem w balansie i że zawsze jestem tym głazem w górskim zimnym strumieniu, bo to nie życie, nie? To taka płaska linia, nie? Natomiast życie i balans to jest właśnie wtedy, kiedy zauważasz swoje emocje, przyjmujesz je do siebie z każdej półki i potrafisz je sobie nazwać, potrafisz je nazwać do innych w sposób, który nikogo nie rani, żeby ochronić właśnie te swoje produkty i znajdujesz sobie sposób, taki jak na przykład kopytkowanie, żeby się wyrównać. O, taka mądrość. A że życie to droga, to